Tajemnicze spotkanie agenta Lewandowskiego z Laportą. O czym rozmawiali? W świecie wielkiej, światowej piłki najważniejsze decyzje i najpoważniejsze rozmowy często nie zapadają w sterylnych, klubowych biurach, a przy stoliku w ekskluzywnej, dyskretnej restauracji. I właśnie do takiego, niezwykle ważnego i symbolicznego spotkania doszło w ostatnich godzinach w sercu Barcelony. Z jednej strony zasiadł jeden z najpotężniejszych i najbardziej wpływowych agentów piłkarskich na świecie, Pini Zahavi. Z drugiej, charyzmatyczny i doskonale poruszający się w tym świecie prezes FC Barcelony, Joan Laporta. Oficjalny powód? Przyjacielski lunch. Ale jak donosi dziennikarz Carlos Manfert z katalońskiego Sportu, jednym z głównych tematów tej trwającej około 2 godzin rozmowy był los i przyszłość Roberta Lewandowskiego. Co tak naprawdę ustalono? I jakie znaczenie ma to spotkanie dla kapitana naszej reprezentacji? Zacznijmy od tego, kim są główni aktorzy tego przedstawienia. Pini Zahavi to nie jest zwykły agent. To superagent, człowiek instytucja, który od dekad pociąga za sznurki w największych, światowych transferach. Joan Laporta to z kolei prezes, który jak mało kto rozumie, że w dzisiejszym futbolu relacje i osobiste kontakty są często ważniejsze niż oficjalne negocjacje. Jak podkreślają hiszpańscy dziennikarze, obu panów mają od lat łączyć dobre relacje, nie tylko zawodowe, ale także prywatne. I właśnie ta przyjaźń jest kluczem do zrozumienia charakteru tego spotkania. Jak pisze Carlos Manfert, Duma Katalonii nie ma już zamiaru podpisywać w tym okienku transferowym nowych kontraktów, absolutnym priorytetem pozostaje rejestracja wszystkich zawodników. Ale prezes Laporta, nawet gdy nie może kupować, dba o to, by pielęgnować kluczowe kontakty. To jest właśnie jego styl zarządzania, stała, nieformalna komunikacja z najważniejszymi ludźmi w branży. Jaki był więc główny cel tego dwugodzinnego lunchu? Według dziennikarza Sportu, jednym z tematów był oczywiście Robert Lewandowski. Pamiętajmy, że jeszcze do niedawna w mediach huczało od plotek na temat gigantycznego zainteresowania Polakiem ze strony klubów z Arabii Saudyjskiej. I choć obóz Lewego wielokrotnie dementował te doniesienia, takie spotkanie było idealną okazją, by Pini Zahavi, już osobiście i w cztery oczy, potwierdził prezesowi Laporte to, co wiedzieliśmy do tej pory. Sytuacja Lewego jest jednak jasna, Polak ani myśli o zmianie klubu i chce zostać w Blaugranie. Co więcej, dziennikarze podkreślają jego motywację. Nie chodzi tylko o kontrakt. Robert ma chcieć w ten sposób odwdzięczyć się klubowi za ogromny wysiłek, jaki został włożony w sprowadzenie go z Bayernu Monachium 2 lata temu. To piękna deklaracja lojalności w czasach, gdy w futbolu jest jej coraz mniej. Dla Lewandowskiego, jak czytamy, liczy się teraz tylko jedno, jak najlepsze prezentowanie się na murawie i walka o kolejne trofea dla Barcelony. Czy rozmawiano o czymś jeszcze? Oczywiście.
Pini Zahavi, jak każdy wielki agent, zawsze ma w zanadrzu kolejne talenty. Jak donoszą media, miał on w ostatnim czasie przyjąć do swojej agencji młodego, niezwykle utalentowanego brazylijskiego piłkarza. I choć Barcelona, z powodu wspomnianych problemów z rejestracją, na razie nie wyraża nim zainteresowania, to takie spotkanie jest idealną okazją, by zasadzić ziarno na przyszłość. Zahavi mógł w ten sposób zaprezentować swojego nowego klienta i zarekomendować go Laporte, by ten miał go na uwadze w kolejnych okienkach transferowych. Podsumowując, spotkanie Zahaviego z Laportą miało mieć bardziej przyjacielski charakter, aniżeli formalny. To było pielęgnowanie relacji, która, jak podkreślają dziennikarze, może potem bardzo pomóc w prawdziwych, twardych negocjacjach. Dla nas, dla kibiców Roberta Lewandowskiego, to przede wszystkim niezwykle ważny i potężny sygnał uspokajający. Po tygodniach pełnych fatalnych wieści o kontuzji, o karze od UEFA ta informacja jest jak balsam. Pokazuje, że pozycja Polaka w klubie jest niezagrożona, że cieszy się on pełnym zaufaniem prezesa i że wszelkie spekulacje na temat jego odejścia można ostatecznie włożyć między bajki. Jego przyszłość, przynajmniej na nadchodzący sezon, jest bezpieczna. A ten dwugodzinny lunch w barcelońskiej restauracji? To piękny dowód na to, że w wielkiej piłce najważniejsze rozmowy i największe deklaracje lojalności często odbywają się nie przy świetle Jupiterów, a w dyskretnym cieniu, przy filiżance dobrej kawy. Czy sądzicie, że to spotkanie może wpłynąć na przyszłość Lewandowskiego w Barcelonie?